Nie zachowywał się jak zakochany chłopak, który dopiero co ukradł narzeczoną wujowi. No, no, no. Właśnie. Zwłaszcza podczas miesiąca miodowego tak samo pomyślałam. Dlatego zaczęłam mieć wątpliwości. to Nie. Jak z nim zerwałaś? Podaj więcej szczegółów. Nie jestem plotkarą, ale to bardzo interesujące. Już mówię. I chodź tu. Co ty wyprawiasz? Moja mama się wścieknie, kiedy zobaczy, co zmieniłaś do. Baw ci odbił. Może nawet nie będzie pamiętać. Nie mów tak. Ty mnie nauczyłeś imprezowania. Masz rację. Baw się dalej. Mój pozadań.

Co tu robisz? To co wszyscy? Bawię się. Przyniosłem coś, co poprawić ci zabawę. Nie chcę. Nie waż się sprzedawać niczego w moim domu. Wyluzujesz. Się. Mówię, że nic nie chcę. Wynosi się. W porządku. Przepraszam. Jeśli zobaczę, że coś tu sprzedajesz, wzywam policję. Nie denerwuj się. Jeśli nie chcesz, żebym tu handlował, w porządku. Ale możemy się dalej kumplować. Nigdy nie byłeś moim kumplem. Ale miło cię wspominam. Mieliśmy wiele wspólnych odjazdów. Z kim rozmawiałeś? Wyglądasz, jakbyś zobaczył ducha. To był facet, który dostarczał mi narkotyki. Lepiej do nich nie wracaj. Nie ma mowy. Ty jesteś moją jedyną pokusą. Pedro. Pedro, wyglądasz na zagubionego. Rozumiemy, że to ważne zebranie, ale w jakiej sprawie? Czekam na dokumenty. Wtedy wszystko się wyjaśni. Gdzie one są? Cierpliwości zaraz będą. Nigdy ich nie dostanie. Można? Fidel wejdzie. Nie mam ich. Fabio zniknął. Jak to niemożliwe? Nie przyszedł. Przepraszam, dajcie mi chwilę, Fidel, chodź ze mną. Wiedziałem, że prędzej czy później nas zdradzisz. Nigdy Cię nie lubiłem. Zwłaszcza od Twojego romansu z moją żoną. A teraz Cię nienawidzę. O czym Ty mówisz? Nie udawaj. Wiem, że widziałeś się z Pedrem. Rozmawialiście. On Ci powiedział? Więc dlaczego mnie o to oskarżasz? Pedro mi ufa. powiedział, że ma dokumenty, które zdemaskują Beninie. Mógł je dostać tylko od ciebie. Zadzwoniłem do Włoch, dowiedziałem się, że cię tam nie ma. I oto jestem. Miałem mu dać dokumenty, ale nie wspomniałbym o tobie. Kretyn. Jeśli Beninio wpadnie, my wpadniemy razem z nim. Ale te dowody zniknij z kraju. Jeśli chcesz dalej pracować, przyślij swojego reprezentanta. Jeśli cię znów tu zobaczę, nie wiem, czy się powstrzymam. W porządku? co się dzieje? Jestem zmęczony. Chce mi się spać. Chodźmy. Nie. Trzeba dalej tańczyć. Tańczmy. Co z tą muzyką? To ja ją zatrzymałem. Dlaczego? Muszę powiedzieć coś bardzo ważnego. Roxano, odkąd cię zobaczyłem, wiedziałem, że moje życie się zmieni. Znalazłem miłość mojego życia. Kiedy cię poznałem, wiedziałem, że to nieskończone i prawdziwe uczucie amor i Dobrze się czujesz, czy coś wypiłeś? Nie, czuję się wyśmienicie Zrobię wszystko, aby zatrzymać to uczucie Nikt nie stanie na naszej drodze do szczęścia Roxano Angeles Wyjdziesz za mnie? Możesz powiedzieć, dlaczego nas wezwałeś? Wydajesz się zagubiony. O co chodzi? Od kilku dni jest taki. To delikatna sprawa. Myślałem, mamy dalej czekać? Zamierzałem przedstawić dowody, ale. Niestety ich nie mam. Więc przyszliśmy na marne. Pedro dał nam do zrozumienia, że bez dowodów nic nie powie. To zrozumiałe. Możemy już iść? Nie chcę tracić czasu. Tak. Lepiej idźcie. Bez tych danych zebranie nie ma sensu. Zaciekawiłeś mnie. Powiedz chociaż o co chodzi. To bez znaczenia. Porozmawiamy kiedy będę miał je w ręce. Tak będzie lepiej. Chodźmy. Koniec zebrania. Dziękuję za ciekawe spotkanie. Oby się nie powtórzyło, Dante, zabierz mnie na ranczo. Żałuję, że tu przyszłam. Mogę w czymś pomóc? Nie, dziękuję. Co się stało? Zawiodła mnie osoba, od której miałem dostać dowody. Nie martw się. W końcu je zdobędziemy. Nie jest z brylantem, ale tylko na takim nie stać. Zresztą, czym są brylanty w porównaniu do mojej miłości? Byli to, co robisz, zamknij to. Słucham serca. Dla ciebie jestem gotów na wszystko. I to za zgodą babci. Rozmawiałeś z nią? Poprosiłem ją o Twoją rękę, a ona się zgodziła. Jeśli powiesz tak, pobierzemy się choćby dziś. Nie odbiera. Zmienił zdanie. Albo Beninio się dowiedział i mu zagroził. Cały czas mnie prowokował, odkąd dowiedział się, że nie mam dowodów Więc wiemy, do czego jest zdolny Nic nie rozumiem Uspokój się Złością nic nie zyskasz Skoncentruj się na zdemaskowaniu Benigni. Policzę się z Fabianem tak się nie robi. I co ci z tego przyjdzie? Stracisz zaufanie wspólników i możliwość ujawnienia winy. Że też istnieją ludzie tacy jak Benigno i Aitana. que tylko nie stań się podobny do nich. Znajdziesz w końcu sposób, aby ich zdemaskować. Muszę się uspokoić. Dobrze. Odszukam Fabia. Wątpię, by znikł na zawsze. Aleś ty dowcipny. Dobry żart. Wracaj lepiej do mycia samochodu. Jako komediant jesteś do niczego. Myślałem... Myślenie ci nie służy. Bawmy się. Biedny Benito. Sprawdzę co u niego. Nie. Widziałeś go? Musi pobyć sam. Zatęć. Dziękuję, że oddałeś nam dowody, które chciałeś przekazać Pedrowi. A teraz znikaj. Więcej mnie nie zobaczycie. Pora świętować. Naturalnie. Uratowałeś. Nas. Najpierw damy. Odkąd się do nich zaliczasz. Żartowałem. Tu zawsze będziesz moją królową. To mi się podoba. Dobrze się czujesz? Pewnie. Chodź. Brałeś coś? Dlaczego tak mówisz? Dziwnie się zachowujesz. Jesteś bardzo podekscytowany. Raz czujesz się źle, raz dobrze. Co ty wygadujesz? Napiłem się trochę wina i wody mineralnej Coś mi zaszkodziło, niczego nie brałem Twoje oczy mówią co innego Nie kłamię Nie naćpałem się, nie cierpię, kiedy mi nie wierzysz Próbujesz mnie okłamać Przykro mi, że nie masz wystarczającej siły woli. Robisz sobie krzywdę. Mam nadzieję, że po tym, co mu dałem, znów go wciągnie. Mówię prawdę. Nic nie poradzę, że mi nie wierzysz. Rozczarowałeś mnie. Gaelu? Zatańcz ze mną. Sądzę, że Gianluca był zakochany we wspomnieniu dawnej mnie. od w końcu to zrozumiał. Dotarło do nas, że popełniliśmy błąd. I? Postanowiliśmy się rozstać. On wrócił do Włoch, a ja tutaj, do Giany. Nie powinnam jej była zostawiać. Tego najbardziej żałuję. Teraz wiem, co zrobiłaś. Niezwykła historia. Pójdę już. Odprowadzić panią? Niesamowita opowieść. I w dodatku prawdziwa. Pójść z panią? Jestem zmęczona, ale dam sobie radę. Na pewno. Potrzebuję wakacji. Może wyjedzie pani na kilka dni do domku pani Pilar? Jest bardzo ładny. To prawdziwa oaza. Dobrze, pani zrobi. Skąd o nim wiesz? Opracowanie wersji polskiej Agnieszka Figlewicz. Czytał Radosław Popłonikowski.